Cześć, siemanko, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku z serii Polska Wieś. Na samym wstępie chciałem was zachęcić do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Bardzo dziękuję, drogi widzu, jakbyś zostawił tą subskrypcję, ponieważ lecimy po trzysta subów, e, a ładnie te subiki lecą ostatnio. No dzisiaj, jak widzicie, niestety nadal na wrześniu pierwszym, no ale terminy gonią, więc trzeba jak najwięcej roboty robić na jednym dniu, żeby jeszcze we wrześniu zasiać pszenicę i jęczmień. No a dzisiaj e, e, talerzowanie i rozrzucanie wapna, czyli takie prace pożniwne można nazwać. Więc co, ja tak sobie bez przedłużania już polecimy e, w sześćdziesiątkę pierwsze. E, odpalamy i lecimy od razu teraz na rozrzucanie wapna. Wrzucamy zakres biegów na wyższy, dwójeczka i lecimy. Trochę brudna ta <laughs> sześćdziesiątka, no ale nie poradzę na to nic. Zatankowane już ciągniki dwa, już są, wszystko jest przygotowane, żeby nie zgasło nam na środku pola, te, żeby nie zgasły na środku pola te ciągniki. A my tutaj mamy, dobra, za daleko pojechałem trochę. Ale dobra, i tak dam radę wycofać. Pierwsze chciałam zrobić sobie wapnowanie, żeby troszkę zrobić tego wapnowania, ale żeby jednak też potalerzować, bo to nowy nasz nabytek, ta talerzówka i żeby porobić, że szybko zrobimy sobie wapnowanie, a później zrobimy sobie całe pole talerzówką. Postaramy się. Raczej o. Na dzisiaj z wapnowania mało, jakby na odcinku, bo ogólnie to trzy pola są do rozwiezienia wapna, ale na odcineczku będzie dzisiaj te pole po pszenicy. Dobra, o tu wjeżdżam. Cyk. Tak, o tutaj. Tak powinno być git. I mamy tu aktywuj automatyczne, czyli dobra dawka jest taka idealna dana. E, tutaj nie chcę dawać też za dużo. Weźmiemy sobie idealnie tak, żeby było. No, no żeby te doskonale było, żeby trochę sypnęło tej pszenicy. Więc ja sobie rozkładam to i lecimy sobie. Ojejciu, to już leci tak dużo to. Myślę, że możemy lecieć chyba sobie na trójeczce. Nie, albo na trójeczce chyba tak. Dobra, polecimy sobie na trójeczce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać z ubywaniem tego wapna. Mamy trochę zwapnowania, ale tak sobie zobaczyłem, że tak naprawdę wszystko za gospodarstwem, bo i na dzierżawie, i za gospodarstwem tutaj na lewo, co pole mamy po łubinie i o te, które robię, robię aktualnie. O, już nam się wykończyło, czyli jeden przejazd mamy. No dobra, zaraz zobaczymy, jak to, ile zejdzie tego wapna, bo właśnie chciałem powiedzieć, że dokupiłem tego wapna trochę.
E, dokupiłem chyba tam jeden e, big bag. Mm, e, to chyba dokładnie dwie tony było. E, chci-, chciałem dokupić tego, bo na pewno nie wystarczyło mi tu czterysta kilo, bo jak widzicie, już ten pierwszy big bag mniejszy się robi, bo właśnie z tego sk-, skorzystaliśmy. Teraz trochę takiego starszego wapna rozwieź-, rozwieźliśmy, ale to takie same, e, tylko po prostu trochę starsze. Dobra, cofamy sobie tutaj i napełniamy. O, i już woreczka, jakby big baga nie ma, bo tak jak mówiłem, czterysta kilo tam zostało, a, e, na kosa się mieści czterysta, nie, czterysta to zostało, a dwieście to się mieści. Dobra, sobie wjedziemy tutaj, cyk, włączamy maszynę i lecimy. Na trójeczce, no bo jednak nie chcę, żeby te całe wapno poszło na te pole, więc jeździmy sobie na trójeczce. piętnaście na godzinę, może trochę za szybko, no ale nie chciałbym też, żeby nie wiadomo ile tego wapna zleciało. Musimy sobie tu niestety dorobić. O, mam nadzieję, że tu na poprzeczniak starczy, chociaż w co wątpię. O, i nie starczyło właśnie. Będzie trzeba poprawić, albo taki mały kawałek zostawić. No ale to zobaczymy, jak to zaraz wyjdzie. Jak wyjdzie piętnasta godzina, wrzesień pierwszy, tak jak mówiłem na początku odcinka. Niestety, no ale ja chciałbym, żeby, e, nie było znów na sierpień, bo przez ten sierpień, że wykosiliśmy wszystko w sierpniu, to w tym sezonie wszystko się przekładało i terminy gonią i muszę na jednym odcinku, jakby na jednym dniu kilka odcinków robić. A ja się zagadałem i miałem pojechać tam, niestety. No się zagadałem, z-, za dużo rozmawiam chyba na tych odcinkach. <laughs> Nie no, mów-, myślę, że wystarczająco rozmawiam. Nie chciałbym też, żeby nic nie rozmawiać na tych odcinkach, tylko jednak żebyście coś posłuchali, jak przy okazji oglądacie ten odcineczek. Dobra, cofamy sobie i teraz te jakby ostatnio zakupione wapno bierzemy. Trójeczkę sobie od razu wrzucimy i polecimy sobie teraz o tutaj. Zaraz zobaczycie. Rozkładamy i lecimy. Tak trochę dookoła. No, dookoła nam się nie uda na pewno, więc o tak leci. O, trochę na sąsiada pole. No bo chciałem szybko zakręcić i trochę wle-, wleciało na te pole naszego sąsiada. Więc no, ojejciu, trochę zleciałem. Chciałem zobaczyć, jak, czy wszystko się nagrywa na programie do nagrywania. <laughs> Zagapiłem się i troszkę mijaczka zrobiliśmy, ale już się skończyło, więc nie możemy go poprawić, bo musimy lecieć po kolejnego kosa z wapnem. O, trochę z tego ścierniska, te chwasty chciałem właśnie zaznaczyć i ściernisko te wysokie sprawuje się, a chwasty niestety wyrastają, no ale nic nie poradzę, dlatego o, wyhamuję, wyhamuję. Dobra. Mm, dlatego będę chciał jakby zaorać te pole. Zobaczymy, chyba za, do, za gospodarstwem będzie niezaorane w tym sezonie. No ale zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie ze wszystkim. Jak widzicie, na rozrzutniku jeszcze trochę zostało tego e, e, obornika, bo nie cały wykorzystałem w ogóle, a dużo nawiosłem. Ojejciu, ubywa mi strasznie teraz. Już pięćdziesiąt kilo zleciało, dobra, trudno. Lecimy sobie teraz tu. Zaraz tam dokończymy sobie zaraz, tylko już tu wleciałem, to chcę dokończyć. Hmm, znaczy dokończyć, no teraz sobie tu weźmiemy, a zaraz na kolejnym zbiorniku porobimy omija-, mijaki, które zrobiłem, e, i ten kawałeczek. Trochę jeszcze nam zostało, więc nawiozę tego wapna, ale dużo to nie dało, bo i tak musimy tam jechać. Prasa już schowana po tym sezonie, tak jak mówię, e, już nie będzie używana. Mam nadzieję, że słomy starczy, a siana już właśnie brakuje, więc mi się wydaje, że po siewach, bo niestety dopiero po siewach mogę to zrobić, bo terminy gonią, no, tak jak mówię. Dlaczego to ubywa, tak się zastanawiam. Ja muszę chyba z tym jeździć, żeby widzieć, czy mam rozłożony, czy ten, bo ja tak to marnuję wapno, tak naprawdę. No ale cóż już, popatrzymy sobie tak, to będę widział. Dobra, o tak, polecimy sobie mijaczka, ogarniemy i składamy i lecimy na tamten większy kawałeczek. I zaraz sobie zobaczymy, czy do końca się wykorzysta to w kosie, co mieliśmy. A dzisiaj, tak jak mówię, akcja naszym nowo zakupionym nabytkiem będzie talerzowanie. O, teraz musimy ładnie tu zrobić, o tak. I jeszcze jak starczyło nam wapna, to polecimy sobie na tamten kawałeczek, gdzie tego wapna zabrakło. Dobra, no tu jeszcze sobie już polecimy tu. Dobra. I rozwiezione wapno będzie. Trochę wjadę jeszcze na pole, że te jedenaście kilo niech się wykorzysta. O, żeby już był pusty ten rozsiewacz do tego wapna. I czekały jeszcze nas dwa pola, ale nie, to nie na odcinku już o te dzierżawa, tak jak mówiłem. Chociaż dzierżawa już zaorana, więc to tak mniejszą dawkę damy, żeby to obornika jakoś nie chce chyba tak mieszać z wapnem, tak leciutko sypniemy.
tę, tę dawkę. Sobie ustanę tutaj. I nie wiem, czy widzieliście już, zamknę okno pomocy. O tutaj, jak ja robię, jakby sprzedałem świnie, to tam przestawiłem, bo to wody trzeba było wozić do tych świń. A teraz do krów tu mam podłączone, podłączoną wodę, więc mi samo zabiera. A to pewnie jak będzie nam brakowało kasy, jakby pieniędzy, to pewnie się gdzieś sprzeda. Ale na razie tu stoi w krzakach, tak samo jak tu Mauser z opryskami. Dobra, ja nie w tą stronę biegnę. Przecież nie pociągnę talerzówki bez ciągnika. Sam bym nie podczepił jej do siebie. Hm. Sobie podnosimy tura i lecimy sobie trzydziestką. trzydziestka da rady, da rady talerzować, więc ja sobie trzydziestką polecę, bo sześćdziesiątką rozrzucałem wapno, a chciałbym, żeby było też jakieś zróżnicowanie na tym odcineczku i ogólnie na wszystkich też odcinkach, bo nie chcę, żeby jeden ciągnik stał w kącie, a drugim bym tylko robił na odcinku jednym, bo jednak mam po to dwa ciągniki, żeby yy, móc sobie dwoma robić, czasami tym, czasami tym. Dobra, ładnie tu się podniosło, podniosło. Sobie powoli wyjedziemy. O, i od razu piąteczka. I lecimy sobie na pole, będziemy talerzować tak pod łubin, więc tam obornika nie trzeba ani, e, ani e, gnojowicy, bo to łubin wymaga, jakby no nie wymaga azotu w farmingu, jakby ta soja ala, e, więc nie będziemy jej nawozić, no bo to niepotrzebnie, jeszcze gorszy plon będzie. A teraz sobie stalerzujemy, później zaoramy i można będzie zasiać, tylko jeszcze przed tym będzie bronowanie. Jak widzicie, tu wszystko już e, dokończyłem w, jakby przed odcineczkiem tym, co nie skończyliśmy tej orki w tym odcineczku poprzednim. A my sobie będziemy tu talerzować, bo tutaj będę chciał mieć łubin w następnym sezonie. Dobra, opuszczamy na czwóreczce, sobie pojedziemy. Kamerę zmienimy sobie, tylko musimy od miedzy tak ładnie polecieć tu, żeby nie było żadnych mijaczków. Dobra, zobaczę, czy nie ma mijaków na kamerze innej. No może talerzówka nie jest jakaś szeroka, ale e, chociaż trochę jakby no nie, lepszy ryc niż nic. No bo wcześniej nie mieliśmy talerzóweczki, a tak to porozdrabniamy trochę te ściernisko i będzie lepiej do zorania, nie będzie musiał tak pług się męczyć z tym. A talerze, talerzóweczka to dobra sprawa, właśnie tak jak mówię, będzie lepiej w orce.
I nie będzie się tam do pługów, na przykład pługi tak będą lepiej sobie dawały radę. Sobie cofamy teraz o jeden raz, jak przy razie będziemy jeździć, e, opuszczamy talerzóweczkę i lecimy z kamery ze-, e, wewnętrznej już, no bo nie chciałem, żeby od miedzy też równo było, e, a teraz możemy sobie lecieć, tylko musimy tak patrzeć trochę, w lewo się przesunąłem, żeby tu mijaczków nie zrobić. A że mam opcje takie w urządzeniu takim jak FreeTrack, to mogę tak zrobić. Dobra, tu nie zrobimy mijaczka chyba, nie, ale ładnie już tu będzie stalerzowane i będzie już git. Już tu, jak widzicie, też chwasty wyrastają, e, na wszystkich polach oprócz łubinu. E, wyrastają już chwasty, bo tam świeżo co wykoszone to, e, w farmingu nie da się tak, żeby wyrosły chwasty dopiero co po skoszeniu. O, cyk, sobie bierzemy czwóreczkę i opuszczamy i rura. Dobra. Ładnie, pewnie całego pola no nie zrobimy na odcineczku, tak obstawiam, bo już trzynaście minut odcinka właśnie wybiło, e, więc na pewno nie zdążymy, chyba żebym zrobił jakiś długi odcinek, ale chcę tako zrobić, żeby był dwudziestoparominutowy. Nie chcę długich robić odcinków, bo to też zanudzające. A tak to trochę sobie obejrzycie, dwadzieścia minut. A teraz rok szkolny, więc też mniej czasu na te oglądanie. Dobra. Podnosimy talerzóweczkę, później sobie zrobimy poprzeczniaka. Nie musimy aż tak do końca dojeżdżać, bo tu jeszcze sąsiada pole, a na, nie chcę wjeżdżać mocno też na te pole sąsiada, bo później będzie coś mówił, że, że wjeżdżam na jego pole. Dobra. Czwóreczka i gaz do dechy. Ładnie będzie, chociaż ozdrobnimy te ściernisko. Dobra. Talerzóweczka się sprawdza, tak jak wam mówię. Mm, myślę, że to był dobry zakup. Mm, zakupiliśmy ją chyba za trzy i pół tysiąca, już nie pamiętam, bo to parę odcinków już było temu. E, ale taka zielona pasuje nawet do trzydziestki. E, a okazja się trafiła, więc mogłem skorzystać i właśnie to zrobiłem. Ostatnio jakby była malowana, ale nie aż tak malowana. Tak odnowiona, ale to nie aż tak dawno. Bardziej dawno, tak mi chodzi. Mm, mm, odnawiana, jakby malowana było wid-, widać i naklejeczki też są, mm, więc no była taka odnawiana, ale dosyć dawno, bo już taka poździerana tu, już farba trochę, więc no niestety. No ale ważne, że się sprawuje. A my sobie właśnie lecimy.
Zaraz, nie no, połowy pola nie zdążymy chyba nawet zrobić. Nie no, na odcinku zdążymy zrobić połowę pola, ale całego niestety nie. Dobra, cyk, podnosimy. O, tu mijaczek lekki, ale to przy tym, jak to przy poprzeczniaku sobie zrobimy. Już nie będę teraz cofał. Dobra, opuszczamy. Da radę trzydziestka tak na zakręcie da radę. Dobra. Bo ta talerzówka też dosyć ciężka, więc właśnie tak jak mówiłem na początku odcinka, też zatankowałem traktory, bo trzydziestka już miała mało paliwa, by zgasła nam na polu, więc no by był problem wtedy, a nie chciałbym tak kończyć odcinka. Tak to sobie chociaż trochę porobimy, by był trochę wtedy krótszy odcinek, jakbym nie zatankował. No ale mm, by, no mówię tak jak mówię, by był krótszy, ale mm, byśmy trochę porobili. Myślę, że by dała radę trzydziestka dojechać na pole i trochę coś porobić. Dobra, lecimy. Ojcz, nie ten bieg wrzucony. E, jedenaście tysięcy na naszym koncie. Rata kredytu jeszcze nie spłacona. E, spłacona będzie dopiero w październiku, więc myślę, że zrobimy sobie taki odcineczek sianokosów i wtedy e, albo będzie już spłacona, albo spłacimy na odcineczku e, tę ratę kredytu. E, bo tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, znaczy w poprzednich, tym wiosennym, co kupiłem pole, że to e, będzie pięć tysięcy na wiosnę i pięć tysięcy na jesień. Jakby rata kredytu, tak e, z bankiem się umówiłem. Dobra, ładnie tu. Ojć, dobra. Tam leciutko się wygięły widły, nic się nie stało. Troszkę przyhaczyłem o drzewko. O tak, cyk. I cofamy. Właśnie te trochę raz przy razie nam zajmuje, bo cofanie, ten tak to byśmy lecieli sobie, a może właśnie zaraz tak zrobimy, bo jednak to trochę zajmuje czasu te wycofywanie i tak do przodu cały czas i zmieniać biegi. To też trochę zajmuje. O, sarna na prawo. Zaraz pewnie ucieknie, bo tu traktor robi to. Ale mało sarenka. Tu nie podchodzi do traktora, ale by boi się ta sarenka, więc by nie podchodziła. Chyba że jakaś odważna się znajdzie. Ale stoi tam cały czas. Mm, myślałem, że ucieka gdzieś. Dobra, teraz przycinamy się, więc pewnie zaraz ucieknie. Bo lecimy, ja chyba się tutaj przetnę, wiecie? O tu. Ładnie mamy prostą linię po jakby te ściernisko wyższe. Tu gdzie ugniecione widać kołami. O, tutaj jeszcze z blisko. O, właśnie uciekła. Tak myślałem, bo bliżej już byliśmy tym traktorem.
Więc trochę się bała i uciekła ta sarenka. No saren tutaj na wsi dużo jest. Lasek tam jest, to z lasu chodzą i tak po polach nawet. Słyszałem takie sytuacje na wsi, że nawet na gospodarstwach były sarny, więc no nieźle. Taka wieś. Las jest, więc tam z lasu, tak jak mówię, przychodzą. Dobra, o i tak będzie szybciej, nie będę musiał co chwilę cofać. A sobie więcej porobimy tego talerzowania. O, ładnie idzie, nic tu żadnej nie trzeba tutaj. Oj, mi się zdawało, czy mijaka? Nie. Zdawało mi się tylko, że mijaka zrobiłem. Tutaj ładnie już wszystko talerzuję, nie trzeba nic zmieniać, bo czasami są takie talerzówki, że one są tutaj spawane albo coś i później trzeba je jakoś przestawiać i szukać sposobu, jak tu robić tą talerzówkę, a ta talerzówka, z tego co mówił mi e, gościu ten, co od niego kupowałem, to bezawaryjna, tu e, niespawana była, nic tu się nie wygięło, więc dla mnie to plusik, a cena się trafiła, tak jak mówię, e, więc mi się to podoba. E, jak wam się spodobał filmik, to możecie zostawić e, lajka. Bardzo mi byłoby też miło, jakbyście zostawili. Też e, dziękuję bardzo właśnie w poprzednich odcinkach za te lajki, bo też ładnie tutaj wbijacie. E, więc bardzo dziękuję wam. No a po trzysta subów lecimy, więc możecie zostawić tego subika, ja będę bardzo zadowolony. Dobra, podnosimy. Wyrobię się przed krzaczkiem, wyrobię. Dobra. E, o, siedem motogodzinek ponad w trzydziestce jest. Czwóreczką sobie lecimy, bo piątką nie chcę zasuwać, bo to trzydziestka też tu trochę górka jest, aż tak nie da rady. Bo jednak to talerzówka to dobrze, że nie unosi na dwa koła tej trzydziestki. Chyba że ze sprzęgła yy, walnę od razu. Będę szybko puszczał sprzęgło, to może ją podnieść, tą trzydziestkę do, yy, jakby przód do góry, ale nie zamiaruję tego robić, bo to yy, po co mi takie sytuacje, zaraz jeszcze opadnie ta trzydziestka znów na cztery koła i koła, jakby ośka może, coś tu z ośką może się stać. Nie wiem, ale lepiej nie próbować. My zaraz sobie tu kończymy te talerzowanie, znaczy nie wiem, chyba nie skończymy, tak mi się zdaje, ale pewnie zaraz zakończymy ten odcineczek. No bo jednak już dwadzieścia minut tutaj, więc trochę jest, a ja e, szybko tutaj muszę nagrywać dalej filmiki, żebyście mieli co oglądać w tym tygodniu najbliższym. Mm.
O, tutaj widać, jednak tu cofnę, bo jakoś daleko tu jeżdżę, więc większy poprzeczniak będę musiał walnąć. No ale cóż, już nie będę... Tak raz cofnąłem tak jak teraz, ale nie mam zamiaru tak robić, bo to jeszcze e, wolniej nam zajmuje jakby te talerzowanie, ale teraz tak cofnąłem, bo no jakoś tak mi się mm, cofnęło. E, dobra, chyba tu zaraz na raz weźmiemy i pewnie zakończymy zaraz odcinek. Jak zrobimy tutaj to, tą część oddzieloną, a tam zostanie mi to ja poza odcinkiem zakończę, jakby dokończę i zakończę tą pracę na polu tym i będzie już z głowy te jedno pole i jeszcze tam parę pól chyba mam do, nie, jedno chyba, tylko pole do oblecenia, e, tą talerzówką lub trzy, znaczy albo jedno pole, albo jeszcze dwa, bo łącznie to trzy lub dwa wyjdzie właśnie pola, e, więc trochę tego talerzowania jest, ale też jakoś nie najwięcej, bo tu gdzie obornik był, to od razu ja orałem, tam się nie, pierwszy nie talerzowałem i dopiero obornik, bo lubię jednak ten obornik po ściernisku, a zwłaszcza, że mam tę teksturę obornika, więc e, można korzystać, bo tak jak mówię w oryginale e, nie ma tej tekstury takiej jakby ulepszonej e, tego ścierniska. Mm, znaczy ścierni-, ścierniska po, roz, e, po, ro, po, po rozsypaniu obornika, o tak bardziej. Mm, a tak to sobie wgrałem i właśnie myślę, że na kolejny odcineczek już będą lepsze tekstury belek, bo też wyszły na, e, ostatnio na L S Portal, e, tekstura belek wyszła, więc sobie ja ją podmienię i będą już lepsze teksturki, a zwłaszcza tam trawy belek, bo jednak te, ta trawa niezbyt dobrze wyglądała na tych teksturach, co ja miałem. Wy nie widzieliście tego, ale ja poza odcinkami widziałem i to nie za dobrze wyglądało. Sobie prawie dojedziemy do końca, tak leciutko. I sobie zakończymy odcineczek, bo już tu dwadzieścia trzy minuty zaraz wbija, więc y, zaraz sobie już zakończymy odcineczek. Dobra, o tak sobie zgaszę trzydziestkę. Ładny zestawik tutaj mamy, prezentuje nam się tur ładny też tu, tylko ubrudzona, już tu trzydziestka, ale pracuje. Jak ubrudzona, to widać, że pracuje. No a co, w tym odcinku to by było na tyle. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Bardzo dziękuję, jakbyście zostawili tą subskrypcję, no bo lecimy po te trzysta subów, tak jak mówię. Eee, mówiłem to na początku odcinka i w środku tak naprawdę odcinka, jak talerzowaliśmy sobie tutaj te pole. Eee, o tak sobie może ustawimy, to będzie widać postęp pracy dzisiaj, na dzisiejszym odcinku. Eee, no i co, e, wpadajcie na poprzedni odcinek, gdzie sobie jakby e, rozrzucaliśmy, rozrzucaliśmy obornik i e, mm, oraliśmy, jakby była akcja orka. Link będzie w opisie. No a w tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się i na razie, cześć!